Siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i w pierwszym materiale z Co byś wolał. Jest to, słuchajcie, strona, na której dokonujemy wyboru. Mamy do wyboru jedną z dwóch opcji. Potem po zaznaczeniu danej odpowiedzi dowiemy się, czy zagłosowaliśmy tak jak większość, czy może tak jak mniejsza część osób, ale do tego zaraz przejdziemy. I bardzo was proszę, moi drodzy, teraz na początku, abyście zostawili łapkę w górę, jeżeli będziecie chcieli widzieć więcej odcinków z Co byś wolał, bo jest to dla mnie dosyć istotne z racji tego, że strona jest w języku angielskim. Ja będę wam na bieżąco oczywiście tłumaczył, o co tutaj chodzi, z racji tego, że wiem, że nie każdy być może zna angielski, ja sam mam problem z niektórymi pytaniami, dlatego też będę posługiwał się tutaj tłumaczem. A dodatkowo w trakcie montowania, słuchajcie, pod każdą z tych odpowiedzi pojawi się polskie tłumaczenie, także nie dość, że będę wam tłumaczył na bieżąco, to te tłumaczenie na bieżąco może być troszkę błędne, bo oczywiście nie znam też dokładnie wszystkich słów, musiałbym się zastanowić, a nie chcę tutaj na to poświęcać zbyt dużo czasu na materiale, ale oczywiście w trakcie montowania te tłumaczenia będą już perfekcyjne, tak żebyście nie mieli żadnej wątpliwości, o co tutaj chodzi. I przykładowo, mamy, słuchajcie, pierwsze pytanie. Co byś wolał? Wolałbyś zostać zabity przez swojego chłopaka bądź dziewczynę, czy wolałbyś zostać zabity przez swojego najlepszego przyjaciela? Wiecie co? Myślę, że najlepszy przyjaciel byłby mniej okrutny, także klikam przez przyjaciela. 42% osób tylko tak zaznaczyło. Mamy tutaj też oczywiście ilość osób, które odpowiedziały właśnie zaznaczając tą odpowiedź. Mamy tutaj 396 670 osób, a tutaj, słuchajcie, 539 878 osób. Także jak widzicie, jednak większość odpowiedziała, że wolałaby być zabita przez swojego chłopaka bądź dziewczynę. I na tym to, moi drodzy, polega, także bardzo proszę, jeszcze raz, jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, możecie to zrobić teraz i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba. Okej, lecimy do kolejnego pytania. Wolałbyś walczyć z trzema... Czekajcie, co to jest bulls? Trzema bykami, właśnie, trzema bykami Red Bull przecież, trzema bykami w tym samym czasie, czy walczyć fight three bulls at the same time, czy walczyć z 10 bykami one at a time, czyli jeden po drugim chyba, one at a time, pojedynczo, dokładnie. Wiecie co, szczerze mówiąc, wolałbym chyba walczyć z 10 bykami pojedynczo. 48% zagłosowało tak jak ja, 52% inaczej, także bardzo podobnie. Tutaj różnica jest niewielka, także co byśmy nie zaznaczyli, byłoby chyba ok. Lecimy, moi drodzy, dalej. Wolałbyś być postacią w Władcy Pierścieni, czy bohaterem w Harrym Potterze? Wiecie co, ja Władcy Pierścieni jakoś nigdy specjalnie nie oglądałem. Harry'ego Pottera bardziej, czyli chyba jednak w Harrym Potterze. 63% odpowiedziało tak jak ja, więc Harry Potter chyba jednak tutaj zwycięża. Ogólnie, jeżeli jakieś pytanie wam się spodoba i chcecie udzielić na nie odpowiedzi własnej, podzielcie się proszę nią w komentarzu, jestem bardzo ciekaw waszych odpowiedzi. Nie muszą być to odpowiedzi oczywiście na każde z tych pytań. Jeżeli macie ochotę, to bardzo proszę, ale na chociaż 2-3 pytanka byłbym wdzięczny, gdybyście odpowiedzieli, tak żebym też was trochę tutaj mógł poznać. No i mamy, słuchajcie, jakieś kolejne długie pytanie. Czy wolałbyś być blisko tylko z jedną osobą i widywać się z nią w niedzielę, czy znać wiele osób, widywać z nimi każdego dnia, ale nie być jakoś specjalnie blisko z nimi? Wiecie co? Ah, kurde, to jest trudne pytanie bardzo. Nie wiem, co bym tutaj wolał. Nie być jakoś blisko z nimi, ale mieć z nimi kontakt. Nie, chyba wiecie co? Chyba jednak mieć kontakt ciągle z ludźmi, bo tak to byśmy, słuchajcie, zwariowali. Jakbyśmy widywali się tylko raz w tygodniu z kimś, to byłaby masakra. Chociaż no, też tak, tacy fałszywi przyjaciele to nie bardzo. No trudno, zaznaczyłem już tak jak 34% osób. Chyba niezbyt poprawna odpowiedź, ale trudno. Lecimy dalej, moi drodzy. Czy wolałbyś być, czekajcie, nie wiem, co to znaczy. Severy, tak się chyba czyta. Aha, silnym frostbite, to mi się kojarzy z czymś z czymś... No, z czymś zamrożonym, coś takiego, czekajcie, zaraz sprawdzę. Aha, czy doznać poważnych odmrożeń, czy, aha, doznać poparzenia. W ten sposób możemy to przetłumaczyć. Wiecie co? Wolałbym chyba odmrożenia. Tak, odmrożenia jednak zasmakować. Takich 64% pozostałych osób. Mam nadzieję, że nigdy w życiu nie będę musiał wybierać między tymi dwoma opcjami poza tą stroną, ale tak bym zdecydował. Lecimy, moi drodzy, dalej. Czy wolał... Aha, gdybyś był zamknięty w pomieszczeniu ze swoim najlepszym przyjacielem, wolałbyś... To też są pytania dla dorosłych. Uwaga, wybaczcie mi za słownictwo. Zrobić swojemu przyjacielowi loda i wyjść, albo zostać, słuchajcie, w tym pomieszczeniu for... Aha, entire to chyba nadchodzący, zaraz się upewnię. Entire... A nie, przez cały tydzień bez jedzenia i wody. Wiecie co? Jednak chyba to. 43% odpowiedziało tylko tak jak ja. Zobaczcie, 57% osób odpowiedziało, że wolałoby zrobić komuś loda, tak zwanego. Ciekawe, czy by się przyznali tak na żywo. Coś mi się wydaje, że tylko na tej stronie są tacy mądrzy. Lecimy, moi drodzy, dalej. Czy wolałbyś smoke pot with Batman? Czekajcie, nie wiem, co to jest pot. Dzbanek, aha, czyli pewnie zapalić z Batmanem albo zapalić ze Spider-Manem. Chyba ze Spider-Manem jednak. Chyba wolałbym ze Spider-Manem. Czekajcie, smoke pot, zaraz zobaczę. Palić trawkę, no dokładnie, tak to przetłumaczyli. Palić trawkę z Batmanem czy ze Spider-Manem. Jednak ze Spider-Manem, za Batmanem jakoś nie przepadam. Lecimy dalej, moi drodzy. Czy wolałbyś mieć... <laughs> Czy wolałbyś, żeby twoje palce stały się hot dogami na zawsze? Czy wolałbyś, żeby twoje łzy czekajcie, relatively... Okej, nie wiem nawet, jak to przeczytać. Stosunkowo kwaśne? Czy wolałbym, żeby moje łzy były stosunkowo kwaśne, czy wolałbym, aby moje palce były, słuchajcie, hot dogami Do końca moich dni, czyli na zawsze. Wiecie co, chyba wolałbym, żeby moje łzy były kwaśne. Tak jak 69% osób, które to odpowiedziały, no płakać nie trzeba. Bez płakania dałoby się chyba przeżyć, bym ograniczył płakanie do minimum i tyle. Chociaż jakbym zaczął płakać, to od razu by mi wypalało oczy. Nie wiem, czy to była taka dobra decyzja, ale trudno. Lecimy dalej, moi drodzy, na którym jesteśmy już pytaniu, niestety nie wiem, ale mamy jeszcze całkiem sporo tutaj minutek przed sobą do nagrania, także nie ma problemu. I mamy kolejne pytanie. Czy wolałbyś chodzić across a mile of hot burning coals? Aha, czyli przejść milę po żarzącym się węglu, czyli po płonącym węglu, albo przejść milę po klockach Lego, tak mi się wydaje, że tak mogę to przetłumaczyć. Moi drodzy, wiecie co? Chyba wolę... Kurde, po klockach Lego, przecież to jest taki ból, na pewno zdarzyło wam się stanąć na klocka Lego w dzieciństwie. Nie wierzę, że nie ma osoby, która... Że jest osoba, która by nie stanęła. Wiecie co? Co bym wolał? Podobno jak się idzie chyba na szybko po tym rozżarzonym węglu, to tego nie czuć, a po klockach Lego raczej by się nie dało. Także uwaga, wybieramy tę opcję. 19% osób tylko tak odpowiedziało. To jestem hardcorem po prostu. Jestem hardcorem. No i lecimy dalej. Trudno. 81%, kurde. Inaczej niż ja. O. Czekajcie, czy wolałbym snort? Nie wiem, co to znaczy snort. Czy to nie jest czasem wciągnąć? Snort? Parsknięcie, parsknąć, chapnąć, prychnąć, zaprychać, sapać. Wiecie co, nie wiem, jak to tłumaczyć. Cocaine out of death, bla, bla, bla. Nie, wiecie co, to nie rozumiem tego. Nie chcę nawet próbować na to odpowiadać, bo po prostu nie rozumiem. Lecimy w takim razie dalej. Czy wolałbyś zawsze nosić crocsy, czyli to takie śmieszne klapeczki, czy zawsze nosić <laughs> skarpety i sandały? Wiecie co? Crocsy czy skarpety i sandały? Kurde, trudna, trudna decyzja. Jednak chyba crocsy. Skarpety i sandały są dosyć wieśniackie, ale to jest takie nasze typowe polskie, nie będę tego hejtował. Mamy 49% osób, które odpowiedziało tak jak ja, a 51%, że wolałoby nosić skarpetki i sandały, czyli jednak, moi drodzy, jednak coś w tych skarpetkach i sandałach jest. Uwaga, lecimy dalej. Czy wolałbym oglądać golfa czy baseball? Zdecydowanie baseball. O, nie ma jeszcze żadnych odpowiedzi, aż dziwne. Nie wiem, jakim cudem tak się stało. Okej, lecimy dalej. Czy wolałbym być urodzonym dwarf, to jest krasnal? Tak mi się kojarzy. W TV były dwarfy tak zwane jeszcze wtedy, krasnoludki dokładnie. Albo być urodzonym bez 1/3 mojej nogi. O kurde. Chyba bez 1/3 mojej nogi. A jednak zobaczcie. Ludzie woleliby być krasnoludami. No trudno. Ja wybrałbym tak. Uwaga, lecimy dalej. Czy wolałbyś zawsze nosić sukienkę jak royalty? Czekajcie, royalty to jest rodzina królewska. O, też wiedziałem, znaczy skojarzyłem to słówko, ale nie wiedziałem dokładnie, co znaczy, też się czegoś nauczyłem. Czy wolałbym nosić, a nie, czy wolałbym Ubierać się chyba. Always dress. To wydaje mi się, że to jest ubierać się like royalty. Tak, ubierać się jak członkowie rodziny królewskiej. Czy wolałbym ubierać się jak... Co to jest pimp? Sutener. Rajfurka, co to jest? Alfons prostytutek. O, to już ten. Już bardziej po polsku. Wiecie co? Chyba jednak jak rodzina królewska. 69% osób odpowiedziało tak jak ja, także spoko, lecimy, moi drodzy, dalej. Czy wolałbyś nigdy... Aha, nigdy nie być w stanie poczuć emocji, czy wolałbyś nigdy nie być w stanie wyrazić emocji? Wiecie co? Poczuć emocji czy wyrazić emocji? Chyba... Takie jest, jakbym był taki: Cześć, co tam u ciebie? Wszystko w porządku u ciebie? No też fajnie. To tak bez emocji człowiek to jest beznadziejny dla innych osób. Nikt by nie chciał ze mną rozmawiać. Chyba wolałbym, żeby nie poczuć emocji, ale to też nie poczuć miłości, nie doznać tego. No kurde, nie wiem, słuchajcie, wiecie co? Chyba jednak wyrażać emocji, tak jak właśnie 58% pozostałych osób, jednak to by było chyba bardziej korzystne dla mnie, bo inni chcieliby ze mną rozmawiać. Ja bym się męczył, ale inni za to chcieliby tutaj ze mną utrzymywać kontakt, także to byłoby chyba lepsze. O Jezu, you are playing Connect 4 against an emotionally unstable man. Aha, czyli gramy w coś tam z niestabilnie emocjonalnym mężczyzną z wybuchowym temperamentem i czy wolałbyś take him down, czy let him... Aha, czy wolałbyś go pokonać, czy wolałbyś z nim wygrać? Chyba jednak wolałbym... Znaczy, wolałbym... Tak, czy pozwoliłbym mu wygrać, czy wolałbym go pokonać? Jednak chyba pozwoliłbym mu wygrać, żebym czasem zaraz sam nie został pokonany. 52% odpowiedziało tak samo jak ja. No i, moi drodzy, robimy sobie jeszcze trzy odpowiedzi, dobra? Tak się umówmy, że jeszcze trzy odpowiedzi. Lecimy dalej. Czy wolałbyś poślubić <laughs> aktorkę porno, taką jeszcze czynną, która bierze udział w jakichś tam nagraniach, czy wolałbyś poślubić poligamist? Aha, kogoś poligamista, czyli osobę, która jest już w jakimś chyba związku. Chyba jednak, moi drodzy, kogoś, kto jest w związku. A proszę, jednak świntuszki woleliby gwiazdę porno. No tak to jest, moi drodzy. Tylko jedno pewnie im w głowie, ale nie, to jakoś bym sobie nie mógł tego wyobrazić, potem oglądać tego masakra. Lecimy dalej, moi drodzy, jeszcze dwa pytania. Czy wolałbyś be required to perform 2 years of management? Aha, czy wolałbyś być wezwanym do pełnienia służby wojskowej, gdy skończysz 18 lat? Czy wolałbyś have a draft, to jest Fresh Kids enforced, czekajcie, muszę sobie to przetłumaczyć, during war time. A, czy wolałbyś mieć draft enforced? Czekajcie, zaraz sobie, have a draft to chyba mieć przerwę.
Chyba mieć przerwę w trakcie wojny. Be required to perform 2 years of mandatory. Czekajcie, muszę sobie też przetłumaczyć. Kurde, no jak widzicie, są pytania trudniejsze, że sam muszę sobie tutaj pomóc z tłumaczem. Obowiązkowa właśnie. Wiecie co? Draft enforced. Aha, czy wolałbym w trakcie wojny chyba siłą zostać zmuszony do służby? Chyba jednak to. 70% osób właśnie odpowiedziało tak samo jak ja, czyli wolałbym sobie pójść na 2 lata i mieć z głowy. Lecimy, moi drodzy. Dalej, ostatnie pytanie. Czy wolałbyś żyć w homeless shelter, czyli w takiej kryjówce dla bezdomnych z dostępem do internetu, czy wolałbym żyć w niesamowitym domu, ale odizolowanym od jakichkolwiek kontaktów, czyli isolated from any, tak, czyli nie miałbym z niczym ani z nikim kontaktu. Wiecie co? Ajajaj, from any outside contact, czyli, ale to też czy nie miałbym kontaktu z ludźmi, to zależy, co autor miał na myśli, ale chyba jednak, wiecie co, wolałbym to. Tak mi się wydaje. Tak jak 51% osób, które to odpowiedziały. No i moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Ja się bawiłem bardzo fajnie. Nie wiem, jak wam się to oglądało. Dajcie proszę znać w komentarzach. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Przepraszam za to moje nie zawsze do końca poprawne tłumaczenie, no ale nie jest łatwo, słuchajcie, i nagrywać, i tłumaczyć, i potem jeszcze jakoś sensownie to wszystko składać. Obiecuję, że właśnie w trakcie montowania, właściwie widzieliście już to, było wszystko ładnie tutaj podpisane. Jeżeli to doceniacie, zostawcie łapkę w górę, ja tymczasem, moi drodzy, się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.